Prezydencję w Unii Europejskiej, polską prezydencję w wykonaniu Donalda Tuska z przygotowaną prezydencją przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, to należałoby porównywać encyklopedię ze ściągą, jeszcze dodatkowo ściągą pisaną na kolanie. Gdyż Donald Tusk takie wrażenie sprawia w swoim wystąpieniu, które miał w ubiegłym tygodniu, nie powiedział o sprawach zasadniczych, które powinny być przesłaniem Polski w czasie, kiedy Polska sprawuje prezydencję w Unii Europejskiej. A więc za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości zakładaliśmy zorganizowanie kilku szczytów Rady Europejskiej. Po pierwsze, nieformalnego szczytu Rady Europejskiej, który, jak słyszymy, nie zostanie zorganizowany w Polsce, bo ma być zorganizowany w Brukseli, więc w Warszawie się nie odbędzie. To jest taki symbol rządów koalicji trzynastego grudnia. Poza tym szczyt unijny razem z, ze Stanami Zjednoczonymi, żeby omówić zasadnicze sprawy dotyczące bezpieczeństwa, współpracy gospodarczej, rozwoju. Kolejny szczyt z państwami Trójmorza, też niezwykle istotne państwa w naszej części Europy, które, które powinny koordynować swoje działania i tak było za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Kolejny szczyt powinien być poświęcony sprawom związanym z rozwojem gospodarczym. Wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę z zagrożeń związanych z umową Mercosur. Tu trzeba działać, trzeba działać zresztą sprawnie i w sposób bardzo zdeterminowany, żeby przeciwstawić się tym zagrożeniom. No i oczywiście też szczyt Unia Europejska-Ukraina, mający znaczenie zarówno dla bezpieczeństwa Polski i państw położonych w naszej części Europy, jak i dla rozwoju gospodarczego Europy. Nie będzie tych szczytów, nie będzie tego rodzaju spotkań. A z tej ściągi, którą zaprezentował Donald Tusk, pisanej na kolanie, mogliśmy usłyszeć, że hasłem prezydencji będzie bezpieczeństwo. Tylko pytanie, jak rozumiane bezpieczeństwo? Czy tak, jak w mediach społecznościowych Donald Tusk przedstawiał sprawę bezpieczeństwa przed wyborami w Stanach Zjednoczonych, kiedy to mówił, że dość już outsourcingu bezpieczeństwa ze Stanów Zjednoczonych, że Unia Europejska ma zapewnić bezpieczeństwo w Europie. Co to oznacza? To oznacza rywalizację z Sojuszem Północnoatlantyckim, to oznacza klęskę, to oznacza porażkę. Tylko wspomnę w tym kontekście O tym, że ostatnio Litwa dopomina się od Niemiec tego, żeby zrealizowany został szybciej kontrakt na dostarczenie czołgów Leopard, gdyż zawarty kontrakt z Litwą jest tak oto skonstruowany, że po trzynastu latach Litwa otrzyma batalion czołgów Leopard. Po trzynastu latach, proszę Państwa. Wtedy, kiedy toczy się wojna za wschodnią granicą, również za wschodnią granicą Litwy. Kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, byłem ministrem obrony narodowej, doprowadziłem do tego, że został zawarty kontrakt z, ze Stanami Zjednoczonymi na dostawę czołgów Abrams. Już mamy sto szesnaście czołgów Abrams tej starszej generacji, ale również rozpoczęły się dostawy czołgów najnowszej generacji, czołgów Abrams najnowszej generacji. Pierwsze sztuki z dwustu pięćdziesięciu zamówionych już trafiły do naszego kraju. Ale żeby wzmocnić właśnie siłę odstraszania Wojska Polskiego, doprowadziłem również do zawarcia kontraktu z Koreą Południową i już też pierwsze czołgi K dwa są w Polsce. To był pierwszy etap dotyczący pozyskania stu osiemdziesięciu czołgów, ale drugi etap dotyczył produkcji czołgów K dwa w naszym kraju. Gdzie jest umowa na produkcję czołgów K dwa w Polsce? Nie ma tej umowy, bo przez rok rząd koalicji trzynastego grudnia tej sprawy nie dopilnował. A gdzie jest umowa na przykład na pozyskanie pięciuset wyrzutni HIMARS ze Stanów Zjednoczonych? Nie ma tej umowy. A gdzie jest umowa na pozyskanie bojowych wozów piechoty Borsuk? To produkt polskiego przemysłu zbrojeniowego. Też nie ma tej umowy. Więc w związku z tym twierdzenie, że bezpieczeństwo będzie hasłem polskiej prezydencji w Unii Europejskiej, wygląda na jakiś marny dowcip. Można by się śmiać z tego, że Tusk takie marne dowcipy opowiada, gdyby nie fakt, że za naszą wschodnią granicą toczy się wojna. Kolejnym takim marnym dowcipem jest twierdzenie Donalda Tuska, że będzie zabiegał o obniżenie cen energii. Tak, proszę Państwa, powiedział to Donald Tusk. Będzie zabiegał o obniżenie cen energii. Nie dalej niż w ostatni piątek koalicja trzynastego grudnia odrzuciła projekt ustawy złożony przez Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości wprowadzający tarcze energetyczne. Odrzucili. A tu Donald Tusk twierdzi, że będzie zabiegał o obniżenie cen energii. Donald Tusk jest odpowiedzialny za wprowadzenie E T S-ów w Unii Europejskiej. Przypomnę, dwa tysiące ósmy rok. Wtedy Donald Tusk był premierem, zgodził się na wprowadzenie E T S-ów. E T S-ów, które są bardzo groźne dla energetyki, dla poziomu zamożności polskich gospodarstw domowych. Jedna sprawa zasadnicza w dwa tysiące ósmym roku zgodził się na to, żeby limity były liczone od roku dwa tysiące piątego.
A nie od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Od roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego Polska obniżyła emisję o ponad trzydzieści procent, płacąc zresztą wysoką cenę, bo tą ceną było bardzo wysokie bezrobocie, było zamykanie przedsiębiorstw. A w dwa tysiące ósmym roku Donald Tusk zgodził się, żeby jeszcze dokręcić śrubę. No i przypominam, że Donald Tusk popierał Urszulę von der Leyen. Ursula von der Leyen jest prominentną przedstawicielką Europejskiej Partii Ludowej, której szef Manfred Weber powiedział, że jest to partia Zielonego Ładu. I Ursula von der Leyen mówi wprost o tym, że trzeba jeszcze zwiększyć te ambitne ich zdaniem cele dotyczące zmniejszenia emisji. Więc to oznacza katastrofę dla polskiej gospodarki, to oznacza katastrofę dla gospodarstw, dla polskich gospodarstw domowych. I to cały Donald Tusk, który opowiada dziwne historie, który manipuluje, który źle rządzi. Źle rządzi naszym krajem i który jest powodem wstydu dla nas, bo w Unii Europejskiej przedstawiał siebie jako polityka, który może bardzo wiele. Okazuje się, że, że nic nie może, że w sytuacji, w której zmieniły się, zmieniła się władza w Stanach Zjednoczonych, kiedy prezydent Trump mówi wprost o wyrzuceniu Zielonego Ładu do kosza. W Polsce rządzi polityk, który w dwa tysiące ósmym roku ten Zielony Ład wprowadzał razem z E T S-ami. Polityk, który przyszedł do władzy w Polsce, bo Ursula von der Leyen publicznie powiedziała, że ma zostać premierem. I jeszcze raz bardzo to mocno podkreślam, Europejska Partia Ludowa, w której jest Donald Tusk, jest partią Zielonego Ładu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Teraz proszę pana wiceprezesa Patryka Jakiego.
Proszę Państwa, Polska prezydencję może pełnić raz na ponad dekadę. I to jest pół roku, w którym, w czasie którego powinniśmy załatwiać ważne sprawy dla Polski. Tak robią wszystkie państwa, które pełnią prezydencję. I żeby nie być gołosłownym, ja podam Państwu kilka przykładów. Co konkretnie zrobiła prezydencja niemiecka? Domknęła ramy finansowe do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, wyjątkowo korzystne dla Niemiec. Domknęła instrument na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności, czyli to jest ten największy pakiet finansowy, którego również beneficjentem no, był system, który stworzyli Niemcy. Po trzecie, za ich czasów domknięto rozporządzenie dotyczące porozumienia co do podejścia ogólnego w sprawie pakietu europejskiego prawa dotyczącego prawa klimatycznego. Ja tylko kilka wymieniam z tych najważniejszych. Prezydencja portugalska. Rozporządzenie ustanawiające Agencję Unii Europejskiej do spraw azylu, tak istotne właśnie dzisiaj. Rozporządzenie ustanawiające pobrexitową rezerwę dostosowawczą. Prezydencja słoweńska. Rozporządzenie w sprawie europejskiego zarządzania danymi, czy rozporządzenie w sprawie systemu e-kodeks w sprawie skomputeryzowania systemu łączności w zakresie transgranicznych postępowań cywilnych i karnych w całej Unii Europejskiej. Prezydencja czeska. Rozporządzenie i dyrektywa w sprawie e-evidence, czyli dotyczące postępowania cywil, cywilnych i dotyczące postępowań karnych transgranicznych w Unii Europejskiej, czy słynne rozporządzenie w sprawie C B A M-u, czyli podatku granicznego. To prezydencja czeska. Prezydencja szwedzka, proszę Państwa. Rozporządzenie zmieniające rozporządzenie w odniesieniu do stosowania unijnych kontyngentów taryfowych. Taryfy, niezwykle istotna sprawa, czy CHIPS Act, czyli rozporządzenie ustanawiające ramy dotyczące wzmacniania europejskiego systemu półprzewodników. Fundamentalna dzisiaj sprawa, o której toczy się spór na całym świecie. Prezydencja hiszpańska, pakt migracyjny. Rozporządzenie w sprawie zautomatyzowania wymiana, wymiany danych na potrzeby współpracy policyjnej, czy dyrektywa w sprawie ochrony środowiska. Proszę Państwa, konkretne rozporządzenia, które wchodziły i funkcjonowały na terenie całej Unii Europejskiej. Każde państwo załatwiło dla siebie konkretne prawo legislacyjne, które było dla nich dobre. Wiele lat wcześniej przygotowując prezydencję i akty normatywne, legislacyjne, pracując nad nimi, żeby jak już dojdą do tej prezydencji, przez sześć miesięcy zrobić coś konkretnego dla swojego kraju. Donald Tusk, proszę Państwa. To jest, ja mam program prezydencji Donalda Tuska. Konia z rzędem temu z państwa, kto znajdzie tu jeden konkretny projekt legislacyjny. Jeden konkretny projekt legislacyjny. Mamy tu, proszę Państwa, sformułowania typu ja Państwu podam, które ośmieszają nasze państwo, uważam. Proszę Państwa, polska prezydencja będzie kontynuować działania na rzecz przestrzegania prawa międzynarodowego i poszanowania praw człowieka. Co za ironia, można by było powiedzieć, w stosunku do tego, co się dzieje w naszym kraju. Czy, proszę Państwa, w kontekście polity- polityki migracyjnej prezydencja będzie aktywnie pracować na rzecz znalezienia nowych, innowacyjnych rozwiązań dla współpracy wyzwań migracyjnych? No pięknie. No po prostu można byłoby powiedzieć pięknie. Inni uchwalają konkretne prawa, takie jak pakt migracyjny i tak dalej, a my będziemy szukać rozwiązań już w czasie, kiedy trwa nasza prezydencja, będziemy szukać rozwiązań dobrych dla polskiej migracji. To samo dotyczy gospodarki, to samo dotyczy rozwiązań energetycznych. Po prostu, proszę Państwa, to jest kompletne nic. Kompletne nic. I to jest, proszę Państwa, dokładnie to samo, gdyby porównać program naszych rządów i rządów Donalda Tuska nie w Unii Europejskiej, ale w Polsce. U nas Państwo znajdziecie ogromną część przez pierwszy rok, pierwszy rok naszych rządów. Można porównać konkrety. pięćset plus. Można porównać, proszę Państwa, zwolnienia z podatków, wyprawki dla dzieci i tak dalej. A Donald Tusk co? Znaczy, co on właściwie może pokazać? No może piękne opowieści. Może opowiadać tak samo, że on zwiększy bezpieczeństwo, co on tam jeszcze zrobi, przywróci praworządność. Oni ciągle to powtarzają. A my pytamy konkretne projekty ustaw, proszę pana, panie premierze. Sejm praktycznie przestał pracować. Jakie są konkretne projekty ustaw? I to samo, proszę państwa, w Unii Europejskiej. To jest, proszę państwa, tracimy szansę, która pojawia się raz na ponad dekadę, aby coś konkretnego dla Polski, proszę państwa, załatwić.
Coś konkretnego dla Polski. I to jest kwestia tego, czy my Polaków traktujemy podmiotowo czy przedmiotowo. Bo moim zdaniem to, co oni tutaj napisali, to jest jednak traktowanie Polaków przedmiotowe i liczenie na to, że jakieś takie ogólne hasełka, ogólne takie sformułowania piękne im wystarczą. A moim zdaniem Polacy oczekują dzisiaj konkretów. No proszę bardzo, Słowacja miała, miała na tyle odwagi, znacznie mniejsze i słabsze od nas państwo, z całym szacunkiem dla nich, miała na tyle odwagi powiedzieć, zawieszamy E T S dwa. Donald Tusk pełni prezydencję. No gdzie jakieś konkretne decyzje? On mówi, będziemy rozmawiać na temat tego, że może warto byłoby coś zmienić, jeżeli chodzi o politykę klimatyczną i energetyczną. Ale konkret, panie premierze. Polacy oczekują konkretu. I to jest cała Platforma Obywatelska, jak to kiedyś powiedział jej poseł, pusta w środku. Piękne hasła, ale pusta w środku.
Dziękuję bardzo. Teraz proszę pana europosła Tobiasza Bocheńskiego.
Szanowni Państwo, nie ulega wątpliwości, że żyjemy w bardzo trudnych i wymagających czasach. Z jednej strony ze wschodu zagraża nam wielkie niebezpieczeństwo w postaci imperializmu rosyjskiego, który to imperializm nie został złamany i cały czas zagraża wolnym narodom, w szczególności Europie Środkowej. Mamy do czynienia z gigantycznym wzrostem konkurentów gospodarczych Unii Europejskiej. Chiny rosną o wiele szybciej, w nieporównywalnym tempie. Stany Zjednoczone już dawno odskoczyły Europie. Pojawiają się raporty, jak raport Draghiego, które stanowią, iż Europa traci konkurencyjność. Mamy nową administrację w Stanach Zjednoczonych, która, w której to prezydent Donald Trump podejmuje odważne, nieszablonowe decyzje, które będą wpływały na gospodarkę amerykańską, a przez to na gospodarkę światową. Komisja Europejska została świeżo ukonstytuowana i jeszcze nie przedstawiła ani aktów prawnych, ani tak naprawdę szczegółowych kierunków swojego działania. I w takim momencie Polska otrzymuje wielką szansę, ponieważ przewodniczy Unii Europejskiej w ramach prezydencji. I z czym mamy do czynienia, szanowni państwo? Czy Donald Tusk jako premier polskiego rządu właściwie wykorzystuje tę szansę, którą można podjąć, by rozgrywać polskie interesy w Unii Europejskiej, ale również by przedstawiać polski punkt widzenia na to, jak wspólnota europejska powinna wyglądać? Nie, szanowni państwo. Czy Donald Tusk w czasie swojego wystąpienia w Strasburgu powiedział, jakich inicjatyw oczekuje od Komisji Europejskiej w ramach pierwszego półrocza jej funkcjonowania? Nie. Czy Donald Tusk zaprezentował najważniejsze problemy i wyzwania geopolityczne dla krajów Europy Środkowo-Wschodniej i Polski w związku z wojną hybrydową, która tutaj się toczy, w związku z problemami imigranckimi, w związku z problemami gospodarczymi? Nie. Czy Donald Tusk przedstawił konkretną agendę najważniejszych priorytetów dla Rzeczpospolitej Polskiej, które powinny zostać zrealizowane i które są dla nas symbolicznie istotne w najbliższym roku, pięciu latach, dekadzie? Nie, szanowni państwo. Donald Tusk wygłosił długie, Płytkie, puste, pozbawione konkretów wystąpienie, które, co najstraszliwsze, było skierowane tylko i wyłącznie do polskiej opinii publicznej, zamiast wziąć pod uwagę również Europarlament, eurobiurokrację, jak i głosy w innych stolicach Europy. Zatem Donald Tusk marnuje szanse, jakie polityka zagraniczna europejska stawia przed Polską, tylko i wyłącznie po to, żeby rozgrywać sprawy wewnętrzne. Trudno powiedzieć, czy to jest jego krótkowzroczność, nieumiejętność prowadzenia polityki, czy może on po prostu jest straszliwie niewyspany przez to, że całymi nocami zastanawia się, jak pomóc Rafałowi Trzaskowskiemu, któremu tak marnie idzie. Możemy powiedzieć, że polska prezydencja w Unii Europejskiej dzisiaj przypomina rozprawę pani magisterską pani minister Kotuli. Jest po prostu pusta i pozbawiona treści. I chcielibyśmy państwa zapewnić, że my jako europosłowie i jako posłowie Prawa i Sprawiedliwości będziemy z tygodnia na tydzień i z miesiąca na miesiąc przez te pół roku rozliczać polski rząd z tego, co robi w agendzie europejskiej w ramach prezydencji. Będziemy rozliczać wszelkie ich zaniechania, ale jeżeli zdarzą się jakieś zjawiska pozytywne, to będziemy ich komplementować. Na razie mamy do czynienia tylko i wyłącznie z gołosłowiem, P R-em i pustką, która nie wypełnia znamion polskiej racji stanu ani odpowiedzialnej polityki europejskiej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Proszę państwa, przechodzimy do serii pytań. Bardzo proszę o przedstawienie się, podanie nazwy redakcji przed zadaniem pytania. Bardzo proszę, panie redaktorze.
Dzień dobry. Dzień dobry, Aureliusz Łojewski, redakcja Fakty T V N. Ja chciałem zapytać pana przewodniczącego, ale również panów posłów, czy panowie rozumieją zachowanie Zbigniewa Ziobry? Chodzi z jednej strony o uchylanie się, niestawianie się przed komisją śledczą, a z drugiej strony o ostatnie słowa byłego ministra sprawiedliwości, który mówi o arsenale broni zgromadzonym w domu, kiedy został zapytany o ewentualne doprowadzenie. Zresztą o tym doprowadzeniu dzisiaj będzie decydował sąd.
Po pierwsze, mamy do czynienia z komisją, która jest nielegalna. Jest orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, które jest jasne, proste, jasne. Po drugie, pan minister Ziobro wydał oświadczenie w tej sprawie, o którą pan pyta, panie redaktorze, mówiąc o manipulacji, jakiej się dopuszczono, no, manipulując wypowiedź pana ministra Ziobry z ubiegłego tygodnia. No i sprawa jest zupełnie jasna. Nie widzę tutaj żadnego drugiego dna. Mamy do czynienia z komisją, która jest nielegalna i mamy do czynienia z manipulowaniem wypowiedziami pana ministra Ziobry.
A ja jeszcze, jeżeli mogę panu odpowiedzieć. Znaczy, ta wypowiedź, którą państwo manipulujecie w sprawie tego arsenału broni, to też Proszę państwa, no to zachowujecie się to jak typowe dobro strategiczne Donalda Tuska. Po drugie,
Wczoraj, panie pośle, w Faktach bardzo długi, kilkudziesięcio, tak, sprostuję, kilkudziesięciosekundowy fragment z bardzo szeroką, z bardzo szeroką odpowiedzią pana ministra.
Ale panie redaktorze, w tej chwili jest udzielana odpowiedź na pańskie pytania. To nie jest wywiad w stacji T V N, więc proszę pozwolić panu prezesowi odpowiedzieć na pytanie. Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, panie prezesie.
po drugie, chcę panu powiedzieć tak, że to często występujący u was prawnicy, w tym sam Andrzej Rzepliński, cytują, cytowali, bo teraz już jakoś zapomnieli o tym, wyrok Trybunału Konstytucyjnego, w którym jest napisane, że orzeczenie Trybunału, nawet jeśli nie zostało opublikowane, obowiązuje koniec kropka. Więc ja chcę państwu powiedzieć, że dokładnie to samo dotyczy tej komisji śledczej. Zostało opublikowane orzeczenie Trybunału i ona nie ma prawa działać. I to, co oni w tej chwili robią, to jest typowa działalność kryminalna, nadużywanie władzy. Ale to nie jedyna w tej sprawie. Po drugie, chcę przypomnieć, że w sprawie tego, o czym pan wspomniał, sądu, nie ma żadnego sądu. To jest kolejne kryminalne działanie, dlatego że składy sądowe w tej sprawie są ustawiane. Jak są ustawiane? W bardzo kreatywny sposób. Mianowicie w tych sprawach jest tak, że losuje się, odbywa się losowanie, przypominam, zapewnione ustawowo. Natomiast jeżeli wypadnie nie ten sędzia, którego chcą, to zabierają tą sprawę i losują tylko wśród tych, których chcą, aż wypadnie ten sędzia, którego chcą. I to jest dokładnie ten przypadek. Więc po drodze mamy pełno kryminalnych działań, które nie podchodzą w żaden sposób pod, pod przestrzeganie prawa. I jeżeli państwo na coś takiego się zgadzają, ja po prostu nie mam, proszę państwa, to ja nie mam w tej sprawie, to nie mam w tej sprawie nic do dodania, tylko poza tym, że to jest legitymizowanie kryminalnej działalności Tuska i jego ekipy.
Bardzo proszę, następne pytanie.
Dzień dobry, Szymon Szereda, Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery. Panowie, mam pytanie zarówno do pana przewodniczącego, jak i do panów europosłów. Jak to jest, że rząd Donalda Tuska mówi bardzo wiele w ramach prezydencji o bezpieczeństwie, o praworządności, a w obecnej chwili może zafundować Polakom tysiące kryminalistów, którzy mogą wyjść z więzień na ulicę, bo wiemy to chociażby na przykładzie ostatniej sprawy krwawego tulipana z Kołobrzegu, którą wszyscy dobrze znają, a ma to związek z nielegalnym kwestionowaniem statusu sędziów powołanych po dwa tysiące osiemnastym roku.
Po pierwsze jest tak dlatego, że rząd Donalda Tuska źle rządzi. Dlatego organizuje igrzyska. Po drugie jest tak dlatego, że postawił sobie Donald Tusk taki oto cel, żeby zburzyć instytucje państwowe, w tym wymiar sprawiedliwości. Potęguje chaos, z tego się cieszą kryminaliści, z tego się cieszą przestępcy, bo tak jak ostrzegaliśmy, będą wychodzić na wolność. Dlatego, że Donald Tusk siłowo przejął prokuraturę generalną, no i dlatego, że wprowadza chaos w sądach, kwestionując legitymację trzech tysięcy sędziów. To jest działanie na szkodę Polski. Przypominam, że za naszą wschodnią granicą toczy się wojna. A co robi Donald Tusk? Właśnie uderza w struktury państwa polskiego, narażając nasz kraj na zagrożenie, na realne niebezpieczeństwo. No i jeszcze trzecia Przyczyna tego. On się zobowiązał, kiedy przychodził do Polski, wracał do Polski, że przejmie władzę. Zresztą Ursula von der Leyen mówiła o tym wprost, że widzi go jako premiera, żeby osłabić ambitne plany rządu Prawa i Sprawiedliwości. Te ambitne plany to plany inwestycyjne, które były konkurencyjne wobec Niemiec, dlatego zostały zahamowane. No i te plany, które dotyczyły wyposażenia Wojska Polskiego w nowoczesną broń, wzmocnienia polskiego wojska. Przecież wszyscy doskonale pamiętamy, co działo się na granicy polsko-białoruskiej jesienią dwudziestego pierwszego roku. Pamiętamy wypowiedzi Donalda Tuska. Zamiast wspierać wówczas polskich żołnierzy, strażników granicznych, no to on stanął po stronie tych, którzy szturmowali granicę, mówiąc, że to są biedni ludzie, którzy szukają swego miejsca. Więc no, taki jest Donald Tusk. Donald Tusk manipuluje i oszukuje opinię publiczną. Proszę zwrócić uwagę na to, że przecież jesienią dwudziestego trzeciego roku obiecał, że benzyna, że paliwo będzie kosztować pięć dziewiętnaście na stacjach benzynowych. Ile dziś kosztuje litr benzyny?
Ja jeżeli mogę, tak? Bo no zadał pan pytanie, dlaczego sędziowie wypuszczają gwałcicieli, kryminalistów na wolność.
Proszę bardzo.
Ja państwu przypomnę, że robią to sędziowie dlatego, P O sędziowie, dlatego, że uznają, że ci sędziowie, którzy zostali powołani w wolnej Polsce podczas prawie dekady naszych rządów, nie są sędziami, natomiast sędziami są ci, którzy zostali powoływani przez sowieckich agentów w Polsce. Taki jest też projekt ustawy, który został przed, przedstawiony w sprawie ważności wyborów w Sejmie. Oni chcą doprowadzić do tego, że wszyscy będziemy uznawali, że sędziami są ci od Sowietów, tam ci posiadający legitymację od Sowietów, a ci posiadający legitymację od państwa, tak naprawdę od obywateli, to nie są sędziami i oni są gotowi, ci P O sędziowie są gotowi posunąć się tak daleko, żeby nawet w związku z tym wypuścić gwałcicieli i kryminalistów, którzy mogą skrzywdzić kolejne osoby. Więc chcę państwu powiedzieć, że to jest niebywały skandal i na pewno my do tej sprawy będziemy wracali.
Jeszcze w kwestii bezpieczeństwa, panie redaktorze, warto zwrócić uwagę na fundamentalną różnicę, jaka zachodzi między nami a rządem Donalda Tuska, ponieważ my chcemy budować Polskę silną, podmiotową, która pogłębia swoje więzi transatlantyckie, ponieważ uważamy Sojusz Północnoatlantycki za fundament naszego bezpieczeństwa. Za to to, o czym mówi Donald Tusk obecnie i często mówią przedstawiciele eurokracji w Brukseli, jest o krok od powiedzenia, że potrzebne jest NATO bis pod patronatem Brukseli i Berlina z wyrzucaniem Stanów Zjednoczonych z Europy. Nie ma większego zagrożenia geopolitycznego i większego zagrożenia bezpieczeństwa.
dla Rzeczpospolitej niż taka polityka. I to, w jakim kierunku działa Donald Tusk i w jakim kierunku zabiera Koalicja Obywatelska obecnie głos w Europarlamencie, stanowi bardzo poważne zagrożenie strukturalne dla naszego bezpieczeństwa w przyszłości, bo nie trzeba mieć bardzo długiej pamięci, żeby cofnąć się o trzy lata wstecz i pamiętać, jaką politykę prowadził Berlin, jaką politykę prowadzili Niemcy w kwestii bezpieczeństwa i gdzie się Polska znajdowała i w jakiej sytuacji by się Polska znajdowała, gdyby nie sojusz ze Stanami Zjednoczonymi.
Jeszcze jedno pytanie, tak?
I ja bym chciał zadać jeszcze jedno pytanie tak w rozwinięciu tego poprzedniego, bo no tą sytuację, że kryminaliści mogą wyjść z więzień, mogą być również uchylane wyroki w wielu innych sprawach, znamy, ale również jak według panów, jakie zagrożenie może to stwarzać w nadchodzących wyborach prezydenckich, no bo jak wiemy, to wpływa na cały wymiar systemu sprawiedliwości, w tym też między innymi na orzecznictwo chociażby w kwestii stwierdzenia ważności wyborów.
Rządzący doskonale zdają sobie z tego sprawę, że źle rządzą. W związku z tym próbują ukraść wynik wyborów. Próbują Polakom ukraść wynik wyborów. Dlatego tylko przekonujące zwycięstwo doktora Karola Nawrockiego zatrzyma fałszerstwo. Ja bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy złożyli podpisy pod kandydaturą doktora Karola Nawrockiego. Zachęcam kolejnych z Państwa, żeby takie podpisy składali. Proszę Państwa, temu, żeby ukraść zwycięstwo Polakom, żeby ukraść wybory Polakom, służy też zabranie pieniędzy Prawu i Sprawiedliwości. Też to temu służy, dlatego bardzo proszę o wpłaty na darowizny, na, na Prawo i Sprawiedliwość. My się nie poddajemy, nie będziemy się poddawać, zapewniam Państwa. Bardzo dziękujemy wszystkim tym, którzy wpłacili na Prawo i Sprawiedliwość. My będziemy walczyć o wolną Polskę, będziemy walczyć o to, żeby system nie został domknięty. I jest olbrzymia nadzieja zwycięstwa, wskazują na to sondaże, ale też postawa ludzi. Chociażby wczoraj w województwie lubuskim tłumy na spotkaniach z doktorem Karolem Nawrockim, przedwczoraj w sobotę w województwie dolnośląskim też tłumy przyszły na spotkania z doktorem Karolem Nawrockim, a więc jest nadzieja na to, że Polska będzie państwem normalnym, normalnym tak jak Stany Zjednoczone po zwycięstwie prezydenta Trumpa stały się państwem normalnym. W Polsce muszą być dwie płcie, tak jak zawsze to było, a nie to, co twierdzą lewacy, w tym Rafał Trzaskowski, bo przecież to w jego muzeum, które nadzoruje, można była, była dostępna książka, która demoralizuje młodzież, że, że tych płci jest bardzo wiele, a więc trzeba skończyć z szaleństwem. Tak jak Donald Trump skończył z szaleństwem, wyrzucając do kosza Zielony Ład, wyrzucając do kosza ideologię woke, tak i w naszym kraju trzeba wrócić do normalności. Powrotem do normalności będzie upadek rządu Donalda Tuska. Rząd Donalda Tuska upadnie po zwycięskich wyborach, które zakończą się, jestem o tym przekonany, zwycięstwem pana doktora Karola Nawrockiego.
Bardzo dziękuję Państwu, dziękuję Państwu dziennikarzom.